Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Gacha Life. Moi drodzy, w ostatnim odcineczku udało wam się dobić aż 51 tysięcy wyświetleń i 7,4 tysiące lajków, więc naprawdę bardzo dużo lajków. Bardzo wam ślicznie dziękuję za naprawdę bardzo pozytywny cały czas odbiór gacha. I pan Misio również wam dziękuję, on jest zachwycony z tego, co wy robicie, więc nie zapomnijcie, jeśli chcecie kolejne odcineczki, zostawić tego super kciuka w górę. Przebijmy ten odcinek, dobijmy pod tym odcineczkiem takie 8000 lajków. Ja wierzę w was, że jesteście w stanie coś takiego zrobić. Panie Misiu, myślisz, że są w stanie coś takiego zrobić?
Jak nie będzie dużo lajków, Urhara powiedział, że znowu wyląduje na podłodze.
Ale moi drodzy, zanim przejdziemy do odcineczka, trzeba troszeczkę popracować. YouTuberzy też pracują. Dużo osób korzystających z telefoników, chociażby na live'ach, wspomina mi o tym, że stream się zacina, albo że ogólnie ich telefony się zacinają. Dlatego też myślę, że dzisiaj przychodzę z fajnym rozwiązaniem, a mianowicie z aplikacją NOXCleaner, którą możecie znaleźć sobie na spokojnie w Google Playu. Teraz to wszystko widzicie. Od razu jak wchodzimy do niej, pojawia się taki bardzo duży guziczek, takie kółeczko czyścić. Jak sobie to klikniemy, obliczy nam od razu, ile jest pamięci podręcznej do wyczyszczenia. Skomplikowane nazwy, skomplikowane nazwy. Okej, pyr, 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 pyr. I okej, i wyczyszczony w taki oto sposób 1,6 giga zyskałem, tak? Również tutaj, moi drodzy, znajduje się antywirus, który bardzo ładnie teraz skanuje przedmioty ryzyka. U mnie akurat żadnych zagrożeń nie znalazło. Jest też wiele innych opcji, jak na przykład, moi drodzy, CPU chłodnica. Skanuję teraz CPU status, czyli generalnie nasz procesor i obliczyło, że temperatura jest poniżej 36 stopni, więc nie ma generalnie potrzeby żadnego chłodzenia. Temperatura jest generalnie w normie, więc subcio. Aż na koniec dam tutaj taką piękną opinię. Opisz swoje wrażenia. Super wrażenia, przydatna aplikacja. Pan Misio jest zadowolony. Super, cudownie, panie Misiu. Więc reasumując, jeśli szukacie jakiejś aplikacji, żeby wyczyścić całe śmieci z telefoniku i troszeczkę go przyspieszyć, to w opisie tego filmu macie linka i możecie wbijać i pobierać aplikację. Tymczasem przechodzimy do filmiku. Urhara popracował wystarczająco. Będę miał na rachunki. Och. Panie Misiu, lecimy z Gacha Life. Hej Urhara, może wbijesz do mnie na odcinek z serii partnerów? Polecam dwójkę, jest dużo pikanterii. Albo może Policjant i Złodziejka. Jestem chyba bardziej za tym drugim, ostatnio było trochę pikanterii. Więc polecimy sobie z tą dwójeczką. Policjant i Złodziejka. Cóż to nas spotka tutaj? Może tutaj też będą jakieś romanse, tego nikt nie wie. Pamiętaj o równowadze. Dokładnie tak, dokładnie. Pamiętaj o równowadze.
Okej, mamy tutaj jakiś bardzo dziwny trening z Naruto. I nie otwieraj ocz! O nie! I spadłaś. Nie opanowałaś jeszcze chodzenia po wodzie jak Naruto. Jeszcze nie. Bardzo śmieszne! Oj, nie marudź, tylko wchodź. No, dawaj, dawaj, come on. Może potrenujemy gdzie indziej, mamo. Okej, trenuję chodzenie po kamieniach z mamą. Dobra, ale chciałbym poznać bohaterów tej historii. Chodźmy. Dobrze, dobrze, to idźcie. Okej, nasza koleżanka wstała, przebrała się. Teraz ulubiona część. Co, wskoczyłaś do... Narnio? Narnia? Uważam, że Royson byłby zachwycony z takiej szafy. No wskoczyła, a tu cały arsenał! Co wybrać? Jak to co? Gdzie ty idziesz? Po co ci tyle tego? Co to za dziwny arsenał? To jest dopiero Narnia. Okej, dostała się do jakiegoś sklepu. Dobra, muszę poćwiczyć włamywanie się. Dobra, czyli nasza koleżanka jest złodziejką. Okej, to już zrozumiałem z tego wszystkiego. I zabrała wszystko, gwiżdże. I zajmały bardzo dużo rzeczy. Nawet okej, było dużo nowych modeli laptopów. Nieładnie kupiłaś sobie motocykl? Ten? Zapomniałam powiedzieć, że ci go kupiłam. Fajnie! Będziesz sobie nim tak szybko jeździć. Czekaj, czekaj, co? No, kupiłam ci motocykl. Ojejku, jej kupiła ten motocykl. No nieźle. Nie chcesz się przejechać? Ale to się zaraz bardzo źle skończy. Ja to wiem. I tytuł też o tym mówi, że to się bardzo źle skończy. Jakie cudowne widoki. Wow! Nawet zrobiłaś taką animację, że jej się włoski poruszają. Bez haszczy, z animacją. Bije ci brawa, koleżanko. Ale za dużo czarnego ekranu. Co się teraz dzieje? Co się dzieje? Grey. Wow, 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 jak mignęła. Nie, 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 nie. Co ty masz na głowie? Słucham, pomijam już te strasznie podarte spodnie, naprawdę pomijam i ten ogon, ale te dwa placki na głowie, ja zawsze będę się czepiać tych placków, mimo tego, że już wielu osobom to przeszkadza, ja będę się czepiać tych placków, bo nie rozumiem, na pewno jest wiele czapeczek w tym gacha, na pewno, jest multum na pewno aż wpiszę. Gacha Life Hats. Patrz, patrz! Mamy jedną czapeczkę, drugą czapę, mogę się mylić, może to nie jest to generalnie, ale widzę, że tutaj są te placki. Więc to chyba jest to. I to jest 6 stron. Więc mamy jedną, drugą, trzecią. To jest takie dziwne. Ale mamy dużo czapeczek. To dlaczego placki? Jedź, bo zaraz stanie się coś złego. Pyr, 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 pyr. Ale to tak w drugą stronę. To nie w tą. Ona tam pojechała. A, że tutaj tak na skróty. Co pan sobie my... Policja. No to co? Rekwirujemy. Ile ty masz lat? 14? Nie pozwalaj sobie na za wiele. Mam 19 lat. Uuu. A ty pewnie masz 6. Jesteś aresztowana. Co będziesz z tym robił?
Co to za dziwne podejście? Przepraszam bardzo, to tak bardzo dziwne podejście. O, robi się ciekawie. Teraz jesteś skuta. No nie zupełnie. Ale jak? Uciekła mu. Czy wy będziecie się tak gonić przez 6 kolejnych minut? Dobra. Nazajutrz, co? Jutro? Wszędzie rozpoznam ten motocykl, no raczej to się stało wczoraj. Dziwne by było, gdybyś zapomniał, tylko co ona tu robi? O, Lauren, o, kolejna z plackiem, dlaczego mnie to nie dziwi? Kto idzie? Tylko że ona ma placek na pierwszym poziomie, a on ma na drugim. Dzień dobry, policjant... Jaki policjant? Policjant Pierce się kłania. W czym mógłbym pani pomóc? Okradziono mój sklep. Co pani sprzedawała? Sprzęt elektroniczny. Kiepsko. Dobrze, zajmiemy się tą sprawą, proszę tu czekać, wezwę panią zaraz na przesłuchanie. Mam nagranie z monitoringu. Okej, dobra, czyli ona o wszystkim. Dobrze, ma pani nagrania z monitoringu. Co się dzieje? Chwileczkę, jestem pewna, że mam A, tutaj przyjechała tamta koleżanka, zajumała to. Szept, tego szukasz? Wracaj tu, kundlu! Okej, zajumała, tylko jak ona to wiedziała, że ona pójdzie na policję i... No właśnie. Jak ona wiedziała, że akurat teraz pójdzie na policję, że jest ten monitoring? Znaczy, monitoring wiedziała, że jest, ale skąd wiedziała, że ona przyjdzie tutaj z tym dyskiem? I pogubiłem się, naprawdę pogubiłem się, mózg mi paruje. Nie łatwiej było zneutralizować jakoś kamery albo założyć maskę. I ty możesz mieć czapeczkę, tak? Ty możesz, ten ma dwa placki. Sprawdziliśmy cały sklep, wszystko znajduje się na miejscu. Ha? Dzięki, Harry. Oddała to wszystko? Pani zdaje sobie sprawę, wezwie się policję bez powodu, może być grzywna pieniężna. Pogubiłem się. Oddała to wszystko, żeby zrobić na złość? I don't understand. I don't understand, panie misiu. Kto tam jest? Okej, teraz tak romantycznie się zrobiło za drzewkiem, nie słyszał się. Dobrze, to ja też wprowadzę się w taki romantyczny nastrój. Dobra. Podniosę mikrofon. I teraz to ja raczej powinienem zapytać. Kaylee, jestem Grey. Miło cię poznać. Ciebie również. Ile masz lat? Okej, muszę zrobić głos bardziej Kaylee. 19. A ty? 21. Uczysz się czy pracujesz? Wiecie, że jesteście za drzewem, możecie się obrócić, nie? Jakby to... Pracuję. A ja jestem policjantem. Ja muszę lecieć! Już! Tak, papa! Zrozum, Grey. Nikt się... Okej. Co ty za rogi masz? Czym ty jesteś? Kolejny cel. Jak kolejny cel? Co chcesz mu... Hej, wyglądasz na przygnębionego. Znamy się? Nie, ale jeśli chcesz, możemy. Co to za dziwne jakieś sugestie? Bardzo dziwne. Nie śpieszy mi się do tego, dzięki, ale ja muszę lecieć. Pa, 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 pa. Okej, i nie udało... Zaczekaj! Co jest? Tu masz mój numer telefonu.
Co to za dziwny podryw był? Gwiżdżę. I czekaj, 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 ja też potrafię. Też potrafię gwizdać. Czemu mi teraz? Kaylee, jaka ważniaczka, buntowniczka życiowa. Okej, <laughs> nawet nie warto. Ach, co jest, panie Grey? Co pan zrobi teraz? Panie Grey, dasz zapalić? <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi. Ile razy wy będziecie na siebie wpadać w ciągu tych 6 minut i tylu... Co chwilę na siebie wpadają. <laughs> I tak mi nic nie zrobi. Dobra. Czemu mu język pokazujesz? Oj, co ty robisz? Patrzę na coś. Na co patrzy? Na co ona patrzyła? What? Jesteś moja. Co? Cześć, kochanie. Jak mogłaś się spóźnić? To ty masz chłopaka? Dopiero autor po 7 minutach całej tej historii wpadł na pomysł, żeby przedstawić nam chłopaka tej dziewczyny. No dobra. Ale Jaki agresor, jaki agresywny. Dobra, masz placki na głowie, idź, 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 odejdź, odejdź. Odejdź, ty wynagrodzisz mi to. Jak wynagrodzi? Co ty chcesz, żeby ona... Co? Co tam się dzieje? Co to? Złe rzeczy. To było złe cimci-rimci, to było bardzo złe cimci-rimci. Parę tygodni później. O, przestali na siebie wpadać przez parę tygodni. Kaylee i Ashton, Grey i pani szpiczasto-rogasta dziwniutka. Tak średnio wszyscy zadowoleni są, mam wrażenie. Oprócz tej rogastej i tego ziomeczka. Może skoczę nam po lody? Jasne. Jak do tego doszło? Oni sobie poszli i nagle ci się spotkali, wycimci... Panie Misiu, wyjaśnij mi! Wyjaśnij mi, w jaki sposób! Z nami koniec! Okej, oni średnio się tym przejęli. Ci wrócili do swojego drzewka. Ciężki dzień, co? Rzuciła mnie. To raczej ty ją, albo... A nie, ona ciebie. Tak, tak, tak. Jakoś nie czuję twojego bólu. Ech, widocznie ktoś inny jest mi przeznaczony. I teraz się odwrócą i będzie prawdziwe love story. No, spojrzeli na siebie, podali sobie dłoń i walnęli głowami w drzewo. Po czym przeszli na drugą stronę, spojrzeli na siebie i... A, że teraz dopiero się spotkali. No dobra, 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 niech będzie. Uznajmy, że to było duże drzewo. I wyciągnęli języki.
Okej, dobra, wystarczy tego. Skończyło się dobrze finalnie, okej? Przystajmy na tym, że skończyło się dobrze, bez logiki, ale dobrze. No to próbujemy jeszcze raz, czyli próbowałeś już parę razy, okej. Może nie Urhara obejrzy moją serię pod tytułem Ideały Link Mary Queen. Witam cię bardzo serdecznie. Zobaczmy sobie ideały. Felicja! O nie, mam nadzieję, proszę, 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 nie dużo bohaterów. Logan. Okej. Tyle? Tyle? Niewiele, niewiele, nie dawajcie, o nie, dwóch naraz. Asahi i Dark. Dobra, już się pogubiłem. Wiem, że był Dylan. Nie, nie było Dylana. Blanka and Sky. Nie, kto tam był na początku? Nie pamiętam już, naprawdę. Felicja! O, Felicja była, dobrze. Dobra, Felicja założyła plecaczek, wzięła drugi plecaczek, założyła drugi plecaczek na nogę. Nie, targa go po prostu. Co się dzieje? Katrina! Co ty nosisz w tym plecaku? Kamienie, kamienie. Ja też jak chodziłem do szkoły, to miałem tak ciężki plecak, tak strasznie ciężki plecak. Ta, no wiesz. Co to za dziwne spojrzenie? Książki! To było dziwne spojrzenie, niecne spojrzenie. I cudownie maszerujemy do szkółki, tak? Mamo, idziemy do szkoły, do zobaczenia. Jak mamo? Ona wygląda młodziej od siebie, jak mamo? Uważajcie na siebie! Dobra, co będzie mama robić? Bo mama... Dobra, czy to jest historia mamy? Co będzie... Co to za dziwienie? Hunter? Kim jest Hunter? A, że tutaj jest Hunter. Hunter to jest... Czyżby Hunter to był tata? Czyżby Hunter podrywał dwuplackową z kolczykami? I patrzcie, znowu, znowu, przecież pokazywałem tyle czapeczek, tyle czapeczek. Teraz chyba trzecia praktycznie czapka z rzędu. Nie, przepraszam. Były cztery czapki, z czego jedna była normalna, a trzy to są placki. Mamo, tato, tato, mamo, mama, tata. To nie tak, synu, to nie tak jak myślicie. Dobra, dobra, zaczyna się najbardziej logicznie na świecie. Robią jakieś dziwne cimci-rimci przed swoimi domami. Katrina, zaczekaj. Zaczekaj, Katrina, no tata nie chciał. No, Logan. Logan, mama, nie dotykaj mnie. Jak mogłaś zdradzić tatę? I to jeszcze przed domem! No dosłownie przed wyjściem do domu, jak mogłaś? Katrina, Mary, uspokójcie się. A, Mary wszystko widziała. Mamo, tata cię nie dokańczaj, widziałam to wszystko. No raczej, że widziała, to było pod domem. Ale okej, niech będzie. Dziewczynki, idźcie już do szkoły, bo się spóźnicie. Mama, trochę słownika ortograficznego. Nienawidzę cię! Jak mogłeś? Ała! Boli mnie ręka. Chcę rozwodu! Zabiorę dzieci. Kobieto, one mają już 16 lat, same będą sobie decydować. No, jedną wezmę ja, drugą ty. To niezła samodzielna decyzja. Zobaczymy, widzimy się w sądzie. A teraz żegnam. Żegna cię ozięblę. Okej, i sobie poszedł. Tak? Tak po prostu? Czemu on jest taki niewzruszony?
Cześć, tato. Cześć, córcie. Teraz muszę załatwić parę spraw. Do jutra. Jaki zadowolony w ogóle, pa! No, pa, pa! Do widzonka! Jakby nic się nie stało. Mamo, jesteś? Jesteśmy, jesteśmy. Ej, Katy, wpadaj do parku teraz. Nie wiem, czy dam radę dziś, chyba wolę zostać w domu. No spoko, ale jakbyś się zdecydowała, to 15:30 w parku. Dobra, dobra, tak, pa, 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 pa. Dobra, nie wiem, kto to był. Co się stało? Słyszałem twoją rozmowę. Idź na to, ja zostanę z Felicją, nie przejmuj się mną. Co się stało z Mary? W sumie świeże powietrze dobrze mi zrobi. To jak, idziemy na te lody? Tak! Logan, co chcesz? Katrina. Znamy się? No tak, spotkaliście się dzisiaj rano. Chodzimy razem do klasy. A, no i chodzicie razem do klasy. Nie kojarzę. Nieważne, mam pytanie, okej? Jakie pytanie? Co? Ulala, sorry. Nie wiem, kim jesteś, ale wiem, że będziesz martwy. Koleś, weź się ogarnij, nawet cię nie znam. No właśnie, a już kurde leci na ciebie, dosłownie, dosłownie. I zrobiła mu kod kreskowy na twarzy. Jesteś Logan, jednak kojarzę, mój ojciec... Co twój ojciec? Mój ojciec z twoją matką zdradził moją mamę. I co to za spojrzenie? Jak długo tytuł? Można powiedzieć, że widziałem większość. Okej. Dobra, chodźmy na te lody. Logan, ty też idziesz. I właśnie wtedy przestałem zwracać uwagi na godziny. Godziny. Godziny leciały. Kod kreskowy narastał. I co się stało? Jakim sposobem jest już 20? Lecę już, bye, bye, bye. Mamo, już jestem. Dobra, wróciła Katrina. Katrina jest już w domku. Czy wszystko będzie dobrze? Mam wrażenie, że to się skończy jakimś wielkim, wielkim dramatem. A nie, Mary jest. Cześć, Katein. Katein, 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 Katein? Hej, kim jest Thomas? Ach, no tak, zapomniałem. To jest Thomas, mój a, dobra, prawnik. Już myślałem, że sobie na drugi dzień też kolejnego znalazła. Nie zdziwiłoby mnie to w tym gacza. Okej, to może ja was zostawię samych. No, jedźcie sobie popcorn i bawcie się świetnie. Siema, hej, dzień dobry. Dziś śpię u ciebie. Jakaś okazja, czy co? Powiem ci tylko tyle. Co powie? Moje łóżko. Co twoje łóżko? Duchy. Słyszałaś? Co się stało? Ale co? Będziemy musiały się pożegnać. Dlaczego? Wyjeżdżasz razem z ojcem. Co? Ciąg dalszy nastąpi. Co z romanterią, pikanterią między Loganem i tamtą koleżanką, tą, która wyjeżdża? Nie pamiętam już, jak się nazywa. Felicja, Felicja, Felicja. Dobra, chyba. Nie pamiętam już dokładnie. Tyle niewiadomych, tyle pytań. A ja dalej się zastanawiam, dlaczego to się wszystko stało pod domem ich. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Tymczasem widzimy się w kolejnym odcineczku z Gacha Life. Trzymajcie się, hejos!